Witam Państwa w krótkim filmiku prezentacyjnym jednej z platform androidowych dostępnych w naszym sklepie. Jest to model GMS, jednostka 98EV. Jednostki te są dostępne w dwóch wydaniach, 6 GB RAMu z ekranem QLED i 8 GB RAMu z ekranem 2K. I oczywiście 9 i 10 cali w zależności do jakiego samochodu są przewidziane. Na tle innych GMS-ów wyróżniają się tym, że został tutaj zastosowany dużo mocniejszy procesor, ponad 2,7 GHz. Będzie to widoczne w prędkości działania stacji. I użyto tutaj Bluetootha firmy Qualcomm. Dla tych, co będą potem chcieli więcej poczytać, Qualcomm pisze się w ten sposób. Wiąże się to z tym, że mamy tutaj do czynienia z dużo lepszą jakością rozmów. Jest więcej ustawień związanych z Bluetoothem. Przede wszystkim tego, jak nas tutaj słychać. Jeśli chodzi o obsługę, jednostka ta jest bardzo zbliżona do modelu 7.7, czyli jest z tych takich bardziej nowoczesnych. Nasze menu główne wygląda w ten sposób. Mamy duży widget mapy, mamy skróty do podstawowych aplikacji i mamy parę takich pasków skrótów, które możemy sobie schować lub rozwinąć. Standardowo domek, cofnij, głośniej, ciszej. Możemy to też przerzucić sobie na drugą stronę, jakbyśmy woleli. I na dole mamy taki pasek skrótów, gdzie możemy sobie edytować, do jakich aplikacji chcielibyśmy mieć szybki dostęp. I będąc w dowolnym miejscu na stacji, możemy sobie wtedy do tych aplikacji przejść. Radio wygląda w ten sposób. Niektóre stacje radiowe będą miały swoje dedykowane grafiki. Nawigację możemy oczywiście sobie wrzucić na duży ekran. Pozostałe aplikacje. Możemy też oczywiście ściągać nowe aplikacje ze sklepu Play. Z takich istotniejszych to na przykład są motywy. Mamy tutaj dostęp do dużej ilości motywów, czyli jeżeli na przykład nie podoba nam się ten motyw główny albo stwierdzamy, że jest on zbyt trudny w obsłudze, to możemy sobie wybrać jakiś prostszy. Mamy oczywiście odtwarzanie muzyki. Może to być te bluetoothowe, może to być też normalne z USB. Mamy dość zaawansowany equalizer, też bardzo fajnie przedstawiony graficznie.
Mamy Android Auto i CarPlay działający także bezprzewodowo. Mamy radio internetowe. Po udostępnieniu internetu oczywiście działa nam też YouTube. Możemy sobie zainstalować Spotify'a i inne aplikacje. W tym motywie stacja też potrafi działać w trybie dzień-noc, czyli jeżeli sobie go odpowiednio tam podłączymy, to wtedy nam się, no, nie ten, to wtedy nam się przełączy na przykład w tryb dzienny. Można też ustawić, żeby była cały czas w jednym trybie. To już jak to woli. Stację tą rekomendujemy przede wszystkim dla osób, którym zależy na większej jakości rozmów po Bluetoothie, ze względu właśnie na te przetworniki Qualcomma. Więcej informacji do poczytania poniżej w opisie w naszym sklepie i zapraszamy do kontaktu i zakupów.